Sobota osiemnastego sierpnia była swego rodzaju świętem lokalnym w Sączowie. Tamtejsza jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej obchodziła stulecie istnienia. Punktualnie o godzinie trzynastej trzydzieści nastąpił przemarsz ulicami Sączowa z placu Strażackiego do kościoła Świętego Jakuba, gdzie w intencji strażaków odprawiono mszę świętą. Po ceremonii w kościele w formowanej kolumnie strażacy, goście oraz mieszkańcy udali się pod remizę, gdzie przygotowano oficjalną część uroczystości. W tym ważnym dla Sączowa wydarzeniu brali udział zaproszeni goście, między innymi generał brygadier Zbigniew Meres, prezes Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych R P w Katowicach, Zdzisław Banaś, prezes Zarządu Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Będzinie, młodszy brygadier Dariusz Zawadzki, komendant powiatowy Policji w Będzinie Cezary Garczarczyk, wicestarosta będziński Adam Lazar, wójt gminy Bobrowniki Arkadiusz Zięba i wielu innych. To był najlepszy moment na rozdanie medali i odznaczeń dla strażaków, którzy zasłużyli się przez wieloletnią pracę społeczną na rzecz tej jednostki. Minutą ciszy uczczono pamięć zmarłych druhów. Nie zapomniano również o dyplomach i statuetkach dla ludzi, którzy wspierają jednostkę O S P z Sączowa. Po części oficjalnej nadszedł czas na wspólne biesiadowanie. W pikniku wzięli udział zgromadzeni goście i mieszkańcy. Zabawa trwała do późnych godzin nocnych.